Zadanie z tematu pęd a zasady dynamiki. Oblicz siłę, jaką piłka tenisowa o masie pięćdziesiąt osiem gramów działa na rakietę w czasie odbicia. Załóż, że czas kontaktu piłki z rakietą wynosi pięć tysięcznych sekundy, a zmiana prędkości piłki podczas odbicia była równa czterdzieści metrów na sekundę. Jaką liczbę krążków o masie pięć kilogramów należałoby nałożyć na gryf drążek hantli, aby ich ciężar, ciężar był równy sile działającej na tę rakietę tenisową? Zadanie jest bardzo proste, bo opiera się tylko na użyciu wzorów, które trzeba znać. Więc jeżeli mamy siłę w trakcie zderzenia, to tą siłę obliczamy ze wzoru, że to jest zmiana pędu w czasie. Jeżeli chodzi o wzór na pęd, no to to jest iloczyn masy i prędkości. Jak chcemy policzyć zmianę pędu, no to jest to iloczyn masy i zmiany prędkości. Tutaj te wszystkie wielkości, może nie wszystkie, oprócz masy i czasu, tutaj w tych wzorach, to są wielkości wektorowe, więc czasami może tutaj nastąpić trudność, bo na przykład, żeby policzyć zmianę, wartość zmiany pędu, to czasami trzeba wektorowo odjąć, znaczy trzeba zrobić takie działanie, że trzeba odjąć dwa wektory. Więc tutaj troszeczkę dalej, jak wejdziemy w te zadania, to będzie trudniej, ale to zadanie jest łatwe, bo tutaj wystarczy tylko do tego do tych, do tych wzorów podstawić to, co mamy podane, bo tutaj już mamy na gotowo podaną, policzoną zmianę prędkości, nie musimy sami jej obliczać, więc dlatego jest tutaj jak na razie zdecydowanie łatwiej. Więc chcąc obliczyć tą, tą siłę, jaką piłka tenisowa działa na rakietę w czasie odbicia, no to piszemy sobie ten wzór, że siła to jest zmiana pędu w czasie. Zmianę pędu możemy zapisać wzorem, że to jest m delta v, bo ten wzór się bierze stąd, że jakbyśmy sobie rozpisali na wzór tą zmianę pędu, no to by było P dwa minus P jeden, czyli M V dwa minus M V jeden i jakbyście sobie przed nawias dali masę, no to by Wam wyszło właśnie M w nawiasie różnica tych prędkości, czyli to samo co M delta V. Więc zamiast zmiany pędu zapisujemy sobie ten wzór M delta V, no i przez czas, i to już wzór końcowy na siłę, ponieważ wszystkie te wielkości mamy podane w danych, więc wystarczy tylko podstawić i wyjdzie nam, że ta siła będzie równa czterysta sześćdziesiąt cztery newtony. I jeszcze tutaj jest takie dodatkowe polecenie, Że mamy jakieś krążki o masie pięć kilogramów i ile by musiało być tych krążków, żeby ich ciężar był równy ciężarowi, żeby ich ciężar zrównał się z tą siłą F. Więc tutaj piszemy sobie, że wzór na ciężar tych n krążków, no to będzie n razy F G, ponieważ każdy krążek będzie miał jakiś ciężar, a będzie ich n, czyli łączny ciężar tych wszystkich krążków, no to będzie n razy siła ciężkości. I ten łączny ciężar tych wszystkich krążków ma wynosić tyle, co ta siła, która tutaj działa, czyli czterysta sześćdziesiąt cztery newtony. No i z tego równania sobie n wyciągniemy, tylko jeszcze za siłę ciężkości um, tego krążka, bo tutaj mamy n krążków, więc tutaj dla jednego krążka wstawiamy wzór na ciężar, czyli masa tego krążka, czyli duże M, razy przyspieszenie ziemskie, to jest wzór na siłę ciężkości jednego krążka. No i jak jeszcze podzielimy obustronnie przez M G, no to Wam wyjdzie wzór na ilość tych krążków. Siłę możecie, jeżeli obliczacie, od razu podstawić sobie tą wartość policzoną, albo można tu za F wstawić wzór na F, żeby mieć wzór końcowy, taki jak w zbiorze, no to w ten sposób trzeba zrobić, że tą, ten wyciągnięty wzór tutaj podstawiamy i jak postawicie dane z treści zadania, które wszystkie są, to w przybliżeniu Wam wyjdzie ta ilość krążków dziesięć. Tutaj jak sobie podstawicie i obliczycie, to wyjdzie Wam dziewięć przecinek czterdzieści pięć krążka, ale tutaj nam chodzi o ilość całych krążków, więc wiadomo, że no nie możemy mieć tych krążków powiedzmy dziewięć i jeszcze pół krążka, więc dlatego zaokrąglamy po prostu do ilości pełnych krążków, stąd tutaj wynik dziesięć.